Jak pan skomentuje ostatnią sesję nadzwyczajną Rady Miasta?
Trudno komentować coś, czego nie było. Radni po raz kolejny nie dopełnili swojego obowiązku, nie uczestniczyli w sesji, nie było kworum. Myślę, ważne też było to, co się wydarzyło po tej nieudanej sesji. Mianowicie było środowisko lekarzy, był dyrektor szpitala numer dwa, byli ordynatorzy, lekarze, przedstawicieli, przedstawiciele związków zawodowych i rozpętała się całkiem spontaniczna dyskusja. Mówienie ciągle, że nie damy, że z kredytu, że jutro, że potem, że program restrukturyzacyjny, coś. Bardzo ładnie powiedział jeden z, z ordynatorów, powiedział wyraźnie, że może nie być czasu na rozmowę, bo za dwa, trzy miesiące nie będzie o czym rozmawiać. Jeżeli komornik wejdzie jeszcze w noc bardziej intensywnym zakresem, jeżeli nie włączą ogrzewania w szpitalu, no to po prostu będzie katastrofa i to jest sytuacja, która, o której rozmawiamy już od dłuższego czasu. Ja chcę przypomnieć, że kilka miesięcy temu wnosiłem o dwa miliony wsparcia dla tego szpitala po to, żeby no, czas restrukturyzacji odsunąć w czasie, w, w, jakby w przestrzeni. To jest sytuacja taka, że tam e, udało się dyrektorowi wygenerować no, blisko sto tysięcy miesięcznie oszczędności na samych płacach. To jest pewien ewenement. Tu tu się ukłon w stronę e, środowiska medycznego, że zechcieli ograniczyć swoje uposażenia. To jest, to jest w skali chyba nawet kraju pewien ewenement i, i dobrze rokuje, czyli środowisko medyczne jest, lekarze, pielęgniarki, ale też i pracownicy administracyjni e, są skłonni dla obrony swoich miejsc pracy, ale też dlatego, żeby ten szpital mógł istnieć, są widać zdeterminowani, są w stanie ograniczać, jak mówię, swoje płace, czyli do dużych poświęceń. Oczekują wsparcia samorządu. Nie ma tego wsparcia. Jestem ciekaw, ponieważ w tym tygodniu odbywa się Rada Społeczna. Tam pan przewodniczący Pastuszka jest członkiem tej rady. On zresztą został wywołany przez jednego lekarza, że tylko ciągle opowiada, obiecuje, czaruje, a tak naprawdę nie ma efektów. Dla szpitala nie ma znaczenia, czy te pieniądze wsparcia będą z kredytu, czy z czegokolwiek. Była teza, że są, jest rzekoma nadwyżka. Ja dałem pismo do wszystkich radnych i prosiłem, żeby wskazali, z czego to można zrezygnować, żeby wesprzeć szpital. Ja nie widzę z niczego, z, z czego można zrezygnować, wobec powyższego proponuję kredyt. No, pan Pastuszka, o czym już wiemy, to, to słynne stwierdzenie gdzieś w mediach, ten nasz mysłowicki Kononowicz, tak? To, to jest nie damy, niczego nie będzie i tak dalej, i tak dalej. To jak nie ma światła, jak nie ma środków na, na drogi, oddajemy środki unijne i tak dalej, i tak dalej. Do tego dochodzi jeszcze kwestia związana właśnie z służbą zdrowia. Żaden szpital tak naprawdę nie poradzi sobie bez wsparcia samorządu, jeżeli oczywiście samorząd za niego odpowiada. I no, taki mamy dzisiaj system ogólnokrajowy, że trzeba o tym wiedzieć. No, mamy pokryć stratę, wiemy ile to, ile to wynosi i po prostu trzeba to zrobić. I wtedy jest szansa, że ten mysłowicki szpital jeden czy drugi będzie funkcjonował.